No i macie historię, która jest jakoś ufundowana na, na życiu, na posłudze, na śmierci męczennika. Tak. Młodego księdza, który tu przyszedł jako neoprezbiter, ksiądz Eugeniusz Gzel, i który zginął w Dachau. To jest taki moment y, niesłychanie wrażliwy. Może wiecie, może nie wiecie, w przyszłym roku jest w kwietniu osiemdziesiąt lat od wyzwolenia obozu w Dachau. I tam będą bardzo poważne uroczystości na to osiemdziesięciolecie wyzwolenia obozu. My tam jesteśmy bardzo, ale to bardzo zaproszeni. Łódzki Kościół. Bo w całej Polsce nie ma kościoła, który tyle wycierpiał w czasie wojny, jak łódzka diecezja. Żadna diecezja w Polsce nie straciła takiego procentu księży. Jedna trzecia księży łódzkich została zabita w czasie wojny. A do tego trzeba jeszcze dodać takich, którzy przeżyli Dachau, wrócili i zostali na przykład zamordowani przez Komunistyczną Służbę Bezpieczeństwa. Takich też mamy księży w historii naszego prezbiterium. Nie? To jest Kościół, który się urodził na cierpieniu. To jest Kościół, który ma fundament w męczennikach. I wy w tym jubileuszu macie taką, ta, taki waż, wa, ważny wymiar, nie? Że gdzieś u początku tej parafii jest, jest krew młodego księdza, neoprezbitera, no, życie przed nim. Nie? Co zrobił dla Kościoła? Umarł.